Ho, ho, ho! Wreszcie. To już.
My też dzieci.
Dzień dobry, jasne. Jasne. Wszystkie dzieci nasze są. Dzień dobry. Dzieci. Wy będziecie zgadywać może, co my robimy, proszę, dla ciebie, proszę.
Dziękuję.
Proszę.
Tutaj mamy ten. Proszę, nie, tu damy to.
Aha,
To dla starszych dzieci tu Mikołaj przygotował coś lepszego, proszę, o.
Tak.
Tobie też zamienię, trzymaj.
Tak zrobimy.
Później jest znowu dziewiątka i taki bałwanek, ósemka, 998.
Tak.
Tak, świetnie. A wiecie, co strażacy robią w ogóle, poza tym, że pomagają Mikołajowi? Proszę, jak masz na imię?
Eliza.
Eliza nam powie, co robią strażacy.
Też gaszą pożary.
Gaszą pożary.
Dobrze. Bardzo ładnie.
Co jeszcze? Superman może nam powie. Co robią?
Pomagają, nie?
Pomagają, no co? Gdzie ich tam widać często?
Które są na badaniach coś, dobra?
Poza pożarami.
Ale są jak duże dzieci.
Na drogach.
Te książeczki jak najbardziej.
Na wypadkach.
I
A dzieci co nam powiedzą? Gdzie jeszcze?
tutaj przygotowaliśmy miejsce do świetlicy.
Jak dużo wody na przykład, nie?
Tutaj są
Czasami pływają, nurkują. W naszej jednostce jest grupa specjalistyczna i są nurkowie. Koledzy świetnie pływają, jak ryba w wodzie, także cały okres wiosenno-letni to ich trzymamy w wodzie, żeby nie stracili formy.
nawet zimowe. Nawet pod lodem.
Tak. Zimą wyciągamy, jak zaczyna ich lód ściągać, bo nie mielibyśmy już łatwo. Tak strażak wchodzi do pożaru, ma aparat, maskę. Dziwnie go słychać, nie?
Bo oddycha przez powietrze w butli, wiecie?
Powiedz coś do nas. Słyszycie go? On normalnie może mówić, ale jak chodzi w dym, to musi mieć założoną specjalną maskę, hełm na głowie z przyłbicą, z tyłu ma taką butlę z powietrzem i żeby mógł się poruszać w pożarze.
Ja nie.
I chodzi niziutko.
No.
No.
Proszę bardzo.
Piąteczka, z tobą się nie witałem.
Także trzeba się szybko zdrowieć.
Listy popisane. Super prezenty wymarzone u Mikołaja. Był czy nie był? Zrzucił coś czy będzie dopiero jeszcze?
Jak wrócę do domu, zobaczą.
Na pewno czeka, już tam zostawił w domu, nie?
Na pewno w domu zostawił, także...
Jak w papce było, to będzie.
Nie przeszkadzamy przyjemności. Do zobaczenia.
Dużo zdrówka.
Zdrówka!
I lekarzy słuchać. Nie chodzić, nie biegać.
O, ruszyłam.
No i to wraca z powrotem. No i to można.
Dobrze. Możesz paluchem, wiesz? Paluchem.
No.
No dobra, niech będzie.
Niech będzie, nie widzieliśmy.
Dobra.
Dzień dobry. Dzień dobry.
O.
Dzień dobry.
Co, leci mi?
Będzie lecieć.
Leci mi. Wygodniej. O, jest, jeździe sobie radę. Za odwagę.
Cześć, za odwagę. Mikołaj dla ciebie.
Maja.
A możecie panowie tutaj tej polić?
Pewnie.
Oczywiście.
Proszę.
Proszę. Proszę.
Ale fajnie.
Ja. Ale nie ma za co.
Śliczna.
Ja się cieszę, że
Oj, tam
Cześć, dzieciaczki.
No, chciałem mu zaatakować, ale... Jak tam? List napisany do Mikołaja był czy nie? Co? Wierzysz w Mikołaja czy już nie? Nie wierzysz w Mikołaja? Czekaj, weź po Niklasa za to, niech tu zejdzie z rózgą, wyjaśni koledze. Jest, na pewno, bo tu był. Ale masz, tu mamy coś dla ciebie.
Chodź.
A ty wierzysz w Mikołaja? A lubisz żelki? Proszę cię bardzo. No, prosta odpowiedź, zobacz. A ty jak tam z wiarą Mikołaja, wierzysz czy nie? Tak? No, widzisz, to dla ciebie tu mamy też patrz. Coś słodkiego. Koniec imprezy, dzieci zadowolone. Mikołaj też, bo go spotkaliśmy na szpitalnym oddziale.
Z dwiema śnieżynkami.
Dziękujemy wszystkim, którzy wsparli naszą akcję. No i do następnego razu. Myślę, że są potrzebne.
Zadanie wykonane.
Ja jeszcze tylko zrobię jedną rzecz. Nasz operator sprzętu specjalnego był cały czas z nami.
No byłem, byłem.
Tak, dzięki niemu udało się uwiecznić te wspaniałe chwile.
Także dziękujemy.
No i dzięki wszystkim za udział w imprezie. Do następnego razu.